Masaż chińskimi banieczkami. To są nasze nowe przyjaciółki już w sklepie i ostatnio moja masażowa pasja. Chociaż warto powiedzieć, że służą nam różne typy masażu, dlatego ja banieczek używam wymiennie z działaniami dłońmi, jeżykami i rollerem. Ale teraz przedstawię Wam zarówno wersję dla ciała, jak i dekoltu i twarzy. Zaczynamy! Do ciała będzie nam najlepiej służyła taka duża banieczka. Aha, jeszcze warto powiedzieć, że pokażę Wam tutaj dwie techniki na serum bez poślizgu i na olejek. Powiem też, czy są przeciwwskazania, jakie i gdzie. Co jest ciekawe, to ten masaż na serum jest o tyle łatwy, że możemy go sobie łatwo wpisać w naszą taką codzienną rutynę, czyli powiedzmy, jak umyjemy, zastosujemy tonizację, ja to robię tutaj zawsze tą naszą cudowną esencją, czyli nektarem tonizująco-wygładzającym, który jest już zarazem serum. Potem nakładamy właśnie serum, ja Wam za chwilkę powiem, jakiego używam ja. I będziemy sobie tak łatwo masowały. Potem możemy ewentualnie jakiś kremik, jeśli jeszcze potrzeba, i jesteśmy gotowe do nakładania makijażu. Natomiast będzie też aplikacja na olej, która będzie wymagała po prostu zarezerwowania sobie paru minut tak oddzielnie na ten masaż. Więc jeśli chodzi o działanie antycelulitowe, zdrowotne, ale przepięknie drenujące dla ciała, to mamy właśnie tę dużą bańkę. I zasada jest taka, ona dość mocno zasysa, więc trzeba ostrożnie. I ona wspaniale masuje od kolana ku górze, czyli idziemy ku pachwinowym węzłom chłonnym i to dla tych wszystkich z Was, które tak szczególnie chciałyby zadbać o te okolice, gdzie lubi się umiejscawiać celulit, warto również dla drenażu zacząć od kostek i przemieścić się w kierunku kolana z przodu, z tyłu i to na olejek. Ja to zawsze robię z kolei na naszą bazę olejową premium, bo same przyznajecie, że jest wybitnie, wybitnie odżywcza dla skóry. Mamy dla Was również w bonusie taki oto masażer, który, ja to pokażę na ramieniu, o, też można potem poprawić sobie takim ukrwiennym masażem. Rzeczywiście, jeśli macie żylaczki, jeśli pękają Wam mocno naczynka na nogach, to możecie masować tylko delikatnie i na duży poślizg. I teraz już przechodzimy do działania na twarzy i zacznę od tej aplikacji na serum. Co ja sobie tutaj wzięłam? Dwie kropelki Adifil peptydów, czyli takich wypełniających podściółkę tłuszczową podskórną, nadającą cudowną miękkość skórze. Wzięłam też peptydy typu Botox-like, które nie tylko mi tutaj będą bardzo ładnie ukoiły tę mimikę, ale zarazem będą też działały bardzo głęboko uwadniająco na tkanki. I jedna kropla kwasu hialuronowego, bo on jest piękny, gęsty, 5%. Tutaj sobie w dłoniach roztarłam, pomieszałam i zastosuję o tutaj nawet już też zaczynając od dekoltu. I teraz można jeszcze lepiej wklepać. I teraz aplikacja na serum będzie. Będziemy używać głównie tych dwóch banieczek, chociaż wystąpi też i ta. Jest bez przesuwania bańki po skórze, bo nie mamy poślizgu. Jest to aplikacja taka, gdzie zacznę tutaj od dekoltu, zasysamy banieczkę, o i przełamującym ruchem odrywamy. I tak będziemy sobie maszerować przez cały dekolt. Ja raczej troszeczkę obawiam się z Waszej strony masażu szyi zbyt silnego, ale jeżeli nie macie tendencji do wybroczynek, to możecie sobie również powędrować szyją. Ale teraz najważniejsze. Będziemy banieczkę przysysać. Zobaczcie, można policzyć do 3 bądź do 5 i odrywać, jeśli chcecie, żeby efekt był mocny. Jeśli nie chcecie bądź nie możecie sobie na to pozwolić, to jest bardzo ważne. Dla Was technika jest taka. Zasysacie i uwaga, szczególnie jeśli mocno zassało, dostajecie się palcem pod banieczkę i zdejmujecie. To jest bardzo ważne, szczególnie później będzie to ważne przy tej dużej naszej bańce, zobaczycie. I będziemy sobie tutaj przysysały bańkę, chwilkę trzymały. Można również robić takie rozluźniające dla napięć mięśniowych kółeczka, odrywać i przenosić się co chwila dalej, wolniej niż ja to robię. I zobaczcie, oczywiście po obu stronach. I teraz, jeśli trzeba opuścić działanie na policzkach, to możemy opuścić albo dosłownie chwileczkę z delikatnym zassaniem dochodzimy aż do skroni. Możemy też zostać troszkę dłużej na zatokach, to będzie bardzo dla nich pięknie drenujące. Za chwilkę nam posłuży mniejsza banieczka, więc przejdziemy na czoło. Aplikacja typu jednorożec, <laughs> zabawna troszeczkę. I znowu odrywamy banieczkę i Kawałeczek po kawałeczku, zasysając. Możecie to również robić dwiema bańkami, jeśli chcecie, jeśli dojdziecie do wprawy. I aplikacja, którą ja uwielbiam, unosząca brwi. O, to jest ta. Mogę wtedy nawet chwileczkę zostawić i zrobić sobie taki lifting dla brwi. Zaraz zobaczycie, że to naprawdę działa i odrywam przełamując, tak? Ta brew poszła wysoko. To samo robię po drugiej stronie i też bardzo ważne, jeśli chcę wzbogacić ukrwienie warg, czyli tak troszeczkę bankietowo zadziałać, to tylko nie zasysajcie za mocno. I zdejmuję. I zdejmuję. Teraz pora na mniejszą banieczkę. Skoro już jesteśmy przy ustach, też bardzo ładnie nadaje się tutaj. I znowu raz przy razie. Kolejna rzecz, jeśli chcemy... Oj, oj, oj. Przepraszam Was bardzo, samo życie. Jeśli chcemy tutaj postymulować, możemy też na wąsiku, czyli na górnej wardze wzdłuż bruzdki aplikować. I teraz pod okiem. Ja lubię zaczynać od zewnątrz i znowu to jest bardzo delikatna banieczka. Zasysam i tak idę krok po kroku. Więc już w zasadzie wszystko o tej aplikacji wiecie. Teraz podziałamy sobie na bazę olejową premium, czy też Wasz ukochany olejek. Ja tutaj sobie dość go dam, no tak dość obficie, bo chcę dobrze też nasycić skórę ceramidami. Tak, tutaj mamy olejek. I uwaga, uwaga. Będziemy teraz używać tej banieczki, zasysać na dekolcie i zobaczcie, przesuwamy taką zassaną, przesuwamy ku węzłom chłonnym przy okazji, idealnie rozprasowując te zmarszczki, które nam się lubią robić na dekolcie. Jeśli w trakcie banieczka Wam się oderwie, nie ma problemu, poprzez nacisk zasysacie na nowo, tutaj jak widzicie, ona się trzyma. Jeśli chcecie to zrobić pod obojczykami, bo tutaj też ważny punkt drenażowy, tylko trochę gorzej zasysa, to próbujemy, jak widzicie, tutaj troszkę walczę, od zewnątrz do wewnątrz. I teraz, jeśli macie dużo olejku, możecie delikatnie również popróbować. Tu mamy drenaż, czyli tu idziemy w dół.
Ale możecie również, ale delikatnie bardzo proszę, o, sobie zassać i powędrować w górę szyi. I teraz bardzo ważnym krokiem będzie przytrzymywanie przyczepów mięśniowych. O tym nie zapominajcie. Czyli tutaj łapię brodę i będę przesuwała się wzdłuż owalu twarzy. O, tutaj tak czasem trzeba nacisnąć ponownie i przesuwam banieczkę. O, tak. Robię to 5, nawet 10 razy bardzo chętnie. Przy ustach również. Przytrzymam i będę przesuwała się pod kością policzkową. Jest to bardzo przyjemne. Przy nozdrzu i też na zatokach dolnych, szczękowych. I idę do góry, aż do skroni. Znowu powtarzam, niezwykle to przyjemne. Aplikacja typu jednorożec i masujemy w stronę skroni i na górze również w stronę skroni. Co jeszcze możecie zrobić? Jeśli chcecie rozluźnić żwacze, możecie bardzo ostrożnie użyć tej mniejszej z dużych baniek i zassać tutaj, ale nie naciskajcie silnie, bo to jest bańka, która tworzy duże podciśnienie. O! I tu możemy sobie pomasować, rozluźniając też żuchwę. Nie za długo trzymamy zassane i tutaj robimy delikatne, tak, dostajemy się pod banieczkę, tak żeby sobie nie zrobić jakichś wybroczynek. Ja tylko dodam, że tak naprawdę chińska sztuka stawiania baniek także na twarzy wcale nie unika wybroczyn. One są uważane za niezwykle odmładzające i to ma sens. To jest bardzo dobra stymulacja tkanek, no ale rzadko kiedy możemy sobie pozwolić na to, żeby mieć siniaczki na twarzy, no dlatego z reguły jednak będziemy takich sytuacji unikać, a ja Wam życzę przemiłego masażu.